jawor24h.pl.
W czwartek 10 marca po raz drugi odbyła się w gminie Wądroże Wielkie uroczystość z okazji Dnia Sołtysa. Obchody rozpoczęły się mszą świętą w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Różańcowej w Wądrożu Wielkim w intencji sołtysów gminy Wądroże Wielkie. Druga część spotkania odbyła się w urzędzie gminy. Wójt Elżbieta Jedlecka podziękowała zebranym za trud wkładany w pracę wykonywaną na rzecz swoich sołectw i całej gminy.
Spotykamy się po raz kolejny z sołtysami. Z jednej strony chciałabym w imieniu całej społeczności gminy Wądroże Wielkie podziękować im za ciężką pracę, za trud, za wysiłek, za zaangażowanie w rozwój swoich miejscowości, tym samym rozwój całej gminy Wądroże Wielkie. Z drugiej strony chciałabym, żeby było to ich święto, żeby mogli się razem spotkać, wspólnie podyskutować o problemach naszych wsi, o tym, co chcieliby robić, o planach na przyszłość i możliwości ich realizacji.
Podczas uroczystości sołtysi otrzymali kwiaty oraz okolicznościowe podziękowania. Dalszą część spotkania zebrani świętowali w kameralnej atmosferze przy kawie i słodkim poczęstunku.